Halo, halo, kto jest?
Hello?
O, Michael.
Halo?
O, Michał będzie, okej.
O nie, Michael jest.
Dobra. Okej, o, o, o.
O, ja biegam szybciej. Ja biegam szybciej i ciszej, ale fajnie. Dobra, chłopaki.
Aha, ja nie ogarnąłem, że są jakieś te perki.
Rozdzielamy się. E, jak zwykle, ściśnięta dupa i szukamy części do auta.
Ale superancko.
Okej, musimy znaleźć trzy koła, klucze, bateria, yy, paliwo.
No. Trzy koła, silnik, znaczy trzy koła, akumulator, yy, benzynkę oraz kluczyki.
Dobra, ale musimy się jakoś trzymać razem, albo znaleźć jakiś punkt, jakbyśmy się zgubili, bo jak ktoś zostaje sam, to potem jest przejebane.
Punktem może być, widzisz to, czerw- to czerwone światło u góry?
Dobra.
Takie, to będzie nasz punkt spo- do spotkania, jeżeli ktoś byś y, coś miał do czegoś albo cokolwiek.
Dobra. Ale to, ale to musimy zapierdalać, póki można, bo... Bo będzie potem ciężko znaleźć.
No, on tu chyba właśnie biegnie jak coś.
O nie. O! Zobaczyłem cień swój. Zobaczy, zobaczyłem swój cień przez tą latarkę. Zesrałem się. Gdzie on jest?
Widzę potwora, uważaj.
Ale obsryw. Dobra, mam koło. Potrzebuję ich trzy. Baterie, klucze, coś jeszcze. Shit. <laughs> O nie, o nie. On za dobrze ogarnia tę grę, on wie, gdzie mogę być. Był istny cud, że on mnie nie zauważył. This is bad, this is extremely fucking bad. Jak on popierdala po tej mapie. Muszę zanieść to koło, ale nie wiem dokładnie gdzie. Czerwone światło miało być punktem orientacyjnym, no i gdzie ono jest?
Kurwa, nie strasz mnie. Mam koło.
Ja też i paliwo.
O, idealnie. Brakuje tylko jeszcze paliwa i trzech kół.
Ryj! Wiejcie, wiejcie! Drugi raz się to nabrał, ja pierdolę, jak on się to nabrał.
No zostaw mnie, no!
Dobra, mam jedno koło. Chuck miał dwa koła i co tam jeszcze było potrzebne? Dwa koła i, na, i paliwo.
Mniam.
Shit.
Widzę, że zostałeś już ujebany przez Michała.
O, to tak to wygląda, jak się umrze. E, całkiem spoko.
Tak, tak, tak.
Całkiem spoko, że się nie siedzi samemu.
Grasz szczurgiem. Tak.
To ty obok nas skakałeś.
Yy, ja próbowałem was... Ja skakałem, bo chciałem was naprowadzić na ten. Na oponę.
Właśnie, właśnie, właśnie. A to ty nas słyszałeś wtedy? Ty nas słyszysz jak ten?
Tak, tak słyszałem was, jak gadaliście.
Okej, to robi sens.
Tylko wy mnie wtedy nie słyszycie.
Mhm. Właśnie miałem takie coś, ten, coś tam już skacze i zapomniałem o tym. Słyszałem, że Michał o tym mówił, że tak działa, ale dopiero teraz zarejestrowałem, okej. A jednego koła brakuje, no to jest śmiech. E, a ty mnie słyszysz tak globalnie na cały ten?
Yy, tak, tak, tak.
No a teraz, o nie. <laughs> O nie!
Zł- złapał go?
O nie!
Gdzie on, gdzie on jest?
O nie! O nie! Jak to jest możliwe, że on go nie widzi? Jak to jest możliwe, że on go nie widzi? O nie, dobra, koniec, game over, game over.
A, złapał go.
Ja nie mogę.
To było szybkie.
Hejo.
Cześć, Weza. No cóż, to było bardzo szybkie <laughs> jednak.
No.
<chuckles>
Niestety, ale Michał ogarnia za bardzo.
Damn.
Ja nie wiem. Ja nie wiem, co mam powiedzieć.
Ale wy jesteście cisi.
Wiesz co?
To jest przypadek, kliknąłem lift.
Ja wiedziałem, że ty mnie, ty mnie, ty mnie widziałeś w tym domu od razu, prawda?
Ale...
<laughs> W domu tak.
Kurde.
No, ale ja właśnie tak patrzyłem, mówię, jak on go nie widział.
Mielibyśmy wszystko.
Ja trochę próbowałem, ale mało. Teraz jak potworem to tym bardziej, bo kurde, nic nie widać, nic nie słychać.
Po, potworem można się na tyle fajnie bawić, że możesz z, rozmawiać z resztą i, te, i tak normalnie tauntować ludzi.
Właśnie ja wolę nie, bo wolę straszyć ludzi, a nie bawić w tym. Więc po prostu siedzę cicho i chcę obsrać najbardziej wszystkich.
<laughs> Dobra,
No to
I na przykład Weza,
Rewi, jedziemy dalej.
obsrałeś, obsrałeś nam zbroję, easy peasy, więc no.
ja, w sensie Weza siedzi pod drzewem, to ja tak udawałem, że go nie widzę i od razu obrót i taki szarża na niego.
No, zesrałem się totalnie. Ja, ja za każdym razem mam takiego jumpscare'a, że ja pierdzielę. Dobra, let's go. Startuj, Michał.
Proszę nie ja, proszę nie ja. O. Thank fuck, to nie ja!
No fajnie. To jest. Nie mówcie, że...
Znowu Michał.
Okej, okej, okay, dobra, dobra, okej, okej, ale to teraz ogarniamy, teraz ogarniamy.
Ja pierdolę, serio.
Dobra, flasher i repairman, co to oznacza? Co to oznacza te perki na początku?
Pod tabem masz napisane.
Sapphire znaczy, że naciśnij tab.
A, dobra, koks! Koks, dobra.
Ty, ja... Ej, ja widzę co ma... Widzę tą minimapę.
No to dawaj, kieruj.
No, kieruj, idziemy.
W tym kierunku jest dom, jak coś.
A, to jest tak samo praktycznie jak było.
To idziemy.
Tak. Jak, jakbyś był, jakbym grał szczurem po prostu.
Od ciebie... Dobra, ale potem trzeba na te szczury zwracać uwagę, bo to mogą nam ocalić grę.
Tak, tak. On do nas będzie szedł.
Za to, za to.
Rzuciłem kamyk.
Misklik.
Serio? Pamiętajcie też o rzucaniu kamyków.
Ten koleś. Nie, nie fleszuj, nie fle... Nie. <laughs> O nie. Najgorsza sytuacja ever. Holy fucking shit. Teraz znaleźć coś sensownego.
Ja pierdolę.
Dobra, mamy szansę, mamy szansę.
A szukać, szukać rzeczy, szukać rzeczy.
Weza, na dole masz baterię jak coś.
Tu, tu... Tu też jest bateria.
On, on teraz ten, ma, nie ma radaru, on teraz widzi dobrze, więc
Tak, wiem, wiem.
można biegać, jak jest burza, na spokojnie. Dobra. Kolejny dom jest prosto cały czas przed nas.
No to lecimy.
Tam, tam na drodze jest opona.
To daj, ja wezmę.
To można ją wziąć.
Gdzie jest?
E, znaczy tam jak od auta od razu jak była droga.
A, dobra, okej. To zostawmy
Dobra,
Teraz ci jej nie
ją.
zobaczymy tak.
pokażę, musimy od auta.
To pamiętaj po prostu. Ja pierdolę. To blisko. Nie, nie, nie. <laughs> Próbował. Chciałoby się. Pa. Pa. Kliknąłem nie to, co chciałem kliknąć. To może być potężny problem. To mogło pomóc mu ogarnąć mój masterplan. Nie jest dob-, nie jest dob-, nie jest dobrze. Ku, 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 kukurydza. Ale jestem obstrany, widać po tym, jak siedzę, po prostu kark mi zgina. Ja pizgam. Najgorsze jest to, że ja nic nie robię. No nie wiem, gdzie iść. Mam koło.
No nie jest dobrze. Albo tutaj może być samochód, to może być to. Albo i nie. Nie, to jest czerwone światło, to ten... <laughs> Muszę się wyprostować, bo przecież ja sobie... Jest źle. Ta gra jest zbyt stresująca. Czekam tam walczy o życie, a ja nie mam jak mu pomóc. Jest samochód. Elo! On chyba wie. On chyba sobie jaja robi. On chyba, on chyba wie. Okej. Nie, dawajcie mi tej muzyki. Ej, yo! Chucky Boy! Weź mnie oszczędź chociaż na chwilę, co? Hej, cześć, cześć, to nie, na spokojnie, już przegrałem. Nie mamy szans tego wygrać, okej? <laughs> Więc e, pozwól, że ja może... E, do tego, cześć. <laughs> A może nie? Nie, nie, okej, nie weź, chodź, chodź na herbatkę pójdziemy gdzieś, chodź, weź. No nie mam szans tego wygrać, musimy znaleźć jeszcze trzy koła i coś tam jeszcze, nie mam szans, dwadzieścia pięć sekund. Możemy sobie pochillować, dobra? Ej, o, co to był za dźwięk? Co to było?
Dobra.
O, koks.
Nadepłeś na mojego misia. Jak mogłeś?
A, nazywam się Chucken, sorry, sorry, Michał. Kurwa, ale z tobą to się, wiesz co, czekaj. Ja tutaj posiedzę, bo przy tobie defekacja to sama się yy, następuje, nie? Trochę to jest słabe.
Ale cię zgięło, stary.
<laughs> No, zgięło mnie.
Ale masz te...
No niestety. <laughs>
To jest ciężkie znaleźć zasrane trzy opony.
No, ale końcówka tej rundy była najlepsza.
Najgorsze było, że kuźwa uciekłem mu raz, jebnąłem sam sobie flashbanga, potem chciałem go zdystraktować, jebnąłem kamieniem w drzewo obok siebie, za którym się kryłem. Powiedziałem, a chuj, dobra, łap mnie.
Łeza, zacznijmy od tego, że ty skradając się z nami na samym początku zajebałeś mi flashbanga prosto w pysk, patrząc mi w oczy. <laughs>
Ja wiem, przepraszam.
Kurde.